Są tacy, którzy jeżdżą samotnie, w pojedynkę jak ja, inni w małych grupach, a jeszcze inni w dużych klubach motocyklowych. Od ponad dwóch dekad miłośnicy marki Royal Enfield spotykają się na jednej z największych imprez tego typu na świecie – Royal Enfield One Ride. W tym odcinku zabieram Was na właśnie takie spotkanie w sercu Polski. Choć tym razem najważniejsze były rozmowy i wspólna jazda, nie byłbym sobą, gdybym po drodze nie odwiedził kilku ciekawych miejsc. Cześć wszystkim, witajcie, zapraszam w drogę. W motocyklach absolutnie najważniejsza jest wymiana oleju. Z czasem traci on swoje właściwości, a do tego zbiera zanieczyszczenia. No bo co tu dużo mówić, nie posmarujesz, nie pojedziesz. Tak się złożyło, że to był ten czas, czas wymiany oleju na nowy. Podczas tego wyjazdu kilometrów miałem zrobić sporo, a autoryzowany i zaprzyjaźniony mechanik jest w stolicy województwa podkarpackiego, więc wszystko udało się ogarnąć po drodze. Stał już u niego Royal Enfield Shotgun i czekał na swoją kolej. Miło widzieć, że nas, miłośników Royala na wschodzie Polski, przybywa. Może kiedyś doczekamy się nawet własnego salonu, kto wie. Przede mną jest jeszcze kawałek Podkarpacia i całe Świętokrzyskie w pełnej krasie. Po drodze mnóstwo miasteczek, powiatów i malowniczych zakątków. Drogi w większości proste oraz takie otoczone lasami, których zapach unosi się w powietrzu, wyczuwalny nawet podczas jazdy motocyklem. Gdyby nie przystanek u mechanika, pewnie zahaczyłbym o kilka zabytkowych lub widokowych miejsc. Na trasie do miejsca royalowego spotkania miałem już zaklepany przyjemny nocleg. Z Rzeszowa do dzisiejszego celu było równo dwieście kilometrów, a dodając wcześniejsze osiemdziesiąt z Przemyśla, zebrał się już całkiem niezły kawałek. A że podróż smakuje najlepiej, gdy jest przyjemna, przystankiem na nocleg została spokojna wieś nad jeziorem Sielpia. Spokojna, bo po sezonie.
Teraz, po sezonie, Sielpia Wielka emanuje spokojem i sielankową atmosferą. Trudno uwierzyć, że to największy ośrodek wypoczynkowy w województwie świętokrzyskim. Sztuczny zbiornik o powierzchni ponad pięćdziesięciu siedmiu hektarów powstał w latach sześćdziesiątych i przyciąga tłumy spragnione plażowania. Patrząc na rozległą, piaszczystą plażę, aż trudno wyobrazić sobie tłumy, o których wspominał mi barman. Przy kuflu złotego płynu opowiadał, że w sezonie trudno tu znaleźć skrawek miejsca na ręcznik. Ponoć bywa ciaśniej niż na słynnych plażach koło brzegu. Jak widać, nie trzeba jechać nad morze, by poczuć się jak w wakacyjnym raju. Na zalewie znajdują się nawet wyspy, a na jedną z nich można dojść pieszo przez mostek. Po sezonie to idealne miejsce na romantyczne spacery lub takie samotne. Ale dość tej sielanki. Wieczorem spod samiuśkich Tater miał dotrzeć Adrian, właściciel Royal Enfielda wersji górskiej, czyli Himalayana i twórca kanału Motopodhale. Adrian, znany z zamiłowania do porządku, podróżuje z mopem niczym współczesna czarownica.
Czy to się już kameruje?
To się już kameruje, ale ja sobie muszę włożyć, później się wytnie.
Ale zobacz, ta młodzież jaka jest niegrzeczna. Siedzi tylko w tych telefonach.
Siedzi i grzebie w ogóle.
Grzebie, skandal.
Ech.
Tak w ogóle to siedzimy.
Dobry wieczór w ogóle Państwu. Jedziemy na One Ride. Kolega Motopodhale. Nie trzeba przedstawiać, a w związku z tym przedstawię i Gregor w drodze.
Witajcie.
To ja.
Siedzimy, nic się nie dzieje.
Siedzimy, nic się nie dzieje.
<laughs>
Ogólnie patrzę prawo, patrzę w lewo i, i wychodzę.
To nara. To ja dopiję za ciebie ten.
No dobra.
<laughs> Nie nagrywa się?
Choć domki były wyjątkowo przytulne, noc okazała się wyjątkowo rześka. Wyruszyliśmy wcześnie rano, słońce już świeciło, ale w cieniu wciąż było chłodno. Krótka przerwa na ogrzanie i znów w drogę. Dogrzewanie na słońcu. Uch, kurczę. Z Sielpi do Bogini koło Łodzi mieliśmy sto dwadzieścia kilometrów do pokonania, więc jechaliśmy swoim tempem, co jakiś czas zmieniając się na prowadzeniu.
Na miejsce dotarliśmy wcześniej, a w słońcu lśnił już najnowszy model Royal Enfielda. Piękny, złoty motocykl. Adrian zapomniał zwykłych spodni, więc przez cały czas paradował w motocyklowych, a to mało wygodne. Wsiadam na Guerillę i ruszamy do Łodzi na zakupy, a przy okazji testy maszyny, która miała na liczniku dosłownie kilka kilometrów. Świeżutki, jeszcze niedotarty egzemplarz.
Wiesz co, on ma tylko dopiero dwa kilometry przejechane, więc on może ci e, przycinać, tak? Zduszać się troszeczkę. Musisz go troszeczkę ułożyć teraz.
Dwa kilometry.
No.
Guerrilla z hiszpańskiego, czyli po naszemu partyzant. Mam wrażenie, że firma stworzyła go z myślą o młodzieżowych bojówkach tej marki. Co do nazwy, słyszałem co najmniej kilka interpretacji. Muszę przyznać, że jazda tym żwawym partyzantem to masa frajdy. Silnik pochodzi od nowego Himalayana czterysta pięćdziesiąt, ale został dostrojony do stylu roadstera. Waga sto osiemdziesiąt cztery kilogramy. Prędkość maksymalna sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, zasięg na jednym baku trzysta kilometrów. Idealna specyfikacja na miasto i podmiejskie wypady. Gdybym ja ją miał, pewnie od razu ruszyłbym w świat, bo tak naprawdę to żwawy sprzęt. Pochodzę ze wschodu i nie przypuszczałem, że w Łodzi mogą być takie ulice. Ja na taki offroad muszę jechać w Bieszczady. Tu kolega Adrian chowa nowe gacie.
<laughs> Najważniejsze, że są, Mateusz jest, reszta to już jest mało ważna.
Na z...
Motocykl gorilla, a na nim siedzi gorilla.
Gorilla. <laughs> I jedzie całkiem żwawo.
Czyli mówisz, że jest okej, fajnie jedzie.
Dobrze, bardzo się cieszę.
One Ride pokazało, że nasza royalowa społeczność w Polsce rośnie w siłę. Pasjonatów przybywa, a choć nie wszyscy mogli dojechać, pamiętamy przecież powódź we Wrocławiu i jego wielkich okolicach, to i tak było nas więcej niż ostatnio. To nie było zwykłe spotkanie towarzyskie. Były szkolenia A D V, zjazdy w terenie, kursy dla komanderów Riders Club, wspólne przejażdżki i testy najnowszych modeli, w tym Guerrilla, Partyzanta czterysta pięćdziesiąt, którego mieliście już okazję przed chwilą zobaczyć.
Dobrze, moi drodzy, szkolenie A D V odbywa się na tamtym wejściu, wchodzimy od restauracji i na parterze Kuba e, będzie waszym trenerem, także grupa...
Drugie drzwi na lewo.
Zresztą zobaczcie sami kilka ujęć z tego, co się tu działo.
Ja nie wiem, czy dam radę z taką podstawą. To jest scout.
To jest scout, musi być scout, bo nie ma rozmiaru zwykłych sześćdziesiątek.
Dookoła flagi. I na słupek tamten side. Szeroko tam. Tam, tam, tam miałeś jechać. Tam na słupek. I szeroko możemy rozłożyć kostkę, bo jest twarda nawierzchnia.
Nóżki nie chcesz otworzyć?
Chwytamy. Raz, dwa. I nie z kręgosłupa, tylko nogami. Prostujemy nogi. Opieramy motocykl na dupce.
Wieczorem wręczenie dyplomów, trochę integracji, takiej spokojnej, a jutro był czas na jazdę i powroty w swoje strony. Też się załapałem i od wtedy jestem dyplomowanym royalistą.
Taki ten ładny jest.
No pięknie.
Za ilość, że tak powiem, uczestników dzisiejszej imprezy. Nie muszę przypominać, na pewno jeżeli przyjechaliście, wiecie, e, czym jest One Ride.
Dzień drugi. Dojeżdżają ci, którzy mają blisko, albo ci, których żony nie puściły na noc. Bo my, royalowcy, to prawdziwe dzikusy jesteśmy. Spójrzcie tylko na mnie. Śpię w hamaku po lasach, a kto wie, co jeszcze może mi przyjść do głowy. Ale zostawmy gang dzikich wieprzy na boku.
Nie, nie jedziemy, nic nie zwalnia nas, słuchajcie, jazda w grupie nie zwalnia ze zdrowego rozsądku. Nie szarżujcie, nie jedźcie poza swoje możliwości.
Zrobiło się przyjemnie tłoczno.
Wjeżdżamy przed B M W.
Gdy ruszyliśmy w trasę, trzymając się z tyłu, nie widziałem tych pierwszych z przodu. To był niezły widok. Ci, którzy nie słuchali, jak powinno się jeździć w grupie, czasem rozwalali szyk, ale w końcu nie jest to niemiecka armia, tu chodzi o frajdę. Mimo wszystko bezpieczeństwo jest najważniejsze, więc warto znać zasady wspólnej jazdy. One Ride to przejazd fanów, sympatyków i posiadaczy motocykli Royal Enfield. Okolica była piękna, delikatnie pofałdowana. Na wąskiej drodze race poszły z kolorowym dymem, tworząc idealne tło do wspólnego zdjęcia.
Teraz podpalamy pola.
One ride'owo. Motocykliści to zło.
A Boginia leży na terenie Parku Krajobrazowego Wzniesień Łódzkich, najmłodszego i najmniejszego w tym województwie. Fajnie, bo nie płasko. Wszystko co dobre kiedyś się kończy niestety. Czas wracać na wschód. W tym roku odwiedziłem kilka bardzo ciekawych miejsc, a nawet byłem dwa razy w Ameryce. Co prawda tej pod Przewodowem, tuż przy granicy z Ukrainą, ale zawsze to coś. Za to pod Łodzią trafiłem prosto do Moskwy. Na szczęście bez Placu Czerwonego i wiadomo kogo.
Z One Ride ruszam w stronę Starachowic razem z Bartoszem. Gdy tak jechał przede mną na tym swoim klasiku trzysta pięćdziesiąt w czerwono chromowanym malowaniu, do tego z pojedynczym siedzeniem, zacząłem mu zazdrościć. Chociaż z każdym kilometrem coraz bardziej. Taki singiel świetnie prezentowałby się w moim garażu. Na zdjęciach już wygląda perfekcyjnie. Bartosz został w swoich Starachowicach, a ja w blasku zachodzącego słońca dotarłem do Sandomierza. Przede mną kolejna noc na trasie, tym razem w miejscu, które mogę śmiało polecić. Dom wycieczkowy P T T K, zaledwie kilkaset metrów od centrum, to świetna baza. Można tu bezpiecznie zostawić motocykl i wyskoczyć na starówkę, ale to plan na jutro. Teraz czas na relaks. Sandomierz o poranku to zupełnie inne miasto. Ciche, spokojne, jakby jeszcze nie do końca przebudzone. Zanim na ulicach pojawią się turyści szukający śladów pewnego serialowego ojca, warto ruszyć na spacer. Ratusz na pochyłym sandomierskim rynku w pierwszych promieniach słońca wygląda wyjątkowo. Schodząc ulicą Mariacką, na pewno nie przeoczymy zamku górującego nad okolicą. To zamek wzniesiony na skarpie wiślanej przez króla Kazimierza trzeciego Wielkiego. Odbijając delikatnie w prawo, dojdziemy do kościoła świętego Jakuba, do którego tak sobie turystycznie wejść nie można, o czym informuje nas potykacz. Albo msza, albo turyści. Ale co najważniejsze, obok kościoła są winnice również świętego Jakuba, bo jak wiadomo, braciszkowie nigdy sobie dobrego trunku nie odmawiali. W Sandomierzu są również wąwozy lessowe, na przykład świętego Jacka. To właśnie jego dnem zmierzali kiedyś dominikanie z pobliskiego klasztoru, by przez ucho igielne w murach miejskich dostać się na teren miasta. A jeśli zejść jeszcze niżej, dotrzemy nad Wisłę. Na jej brzegu zacumowane stoją małe statki wycieczkowe, jeszcze uśpione, czekające na pierwszych pasażerów. To najlepsza pora, by nacieszyć się miastem w jego najbardziej magicznej odsłonie.
Ostatnim przystankiem na mojej powrotnej trasie jest Stalowa Wola, oddalona o trzydzieści kilometrów od Sandomierza. Zanim powstało tu miasto w ramach budowy Centralnego Ośrodka Przemysłowego, w skrócie C O P, wieki temu istniał tu dwór łowiecki króla Władysława Jagiełły. Dziś mało kto o tym pamięta, teraz liczy się przemysłowe dziedzictwo miasta. O otwarciu Muzeum Centralnego Ośrodka Przemysłowego było głośno, więc postanowiłem zobaczyć je z bliska. Już przed wejściem wita zwiedzających samolot T S jedenaście Iskra w barwach sześćdziesiątego pierwszego Lotniczego Pułku Szkolno-Bojowego z Białej Podlaskiej, który przyjechał tu z Dęblina. A w środku nowoczesne ekspozycje na miarę naszych czasów. Wśród eksponatów można zobaczyć kultowy samochód Mikrus M R trzysta. Jego podwozie i nadwozie produkowano w Mielcu, silnik w Rzeszowie, a opony w Dębicy. Wszystkie te zakłady mają swoje korzenie w copie. Moją uwagę przykuł oczywiście pięknie odrestaurowany motocykl S H L M zero cztery, zespół napędowy Sokoła M dwieście, polski Fiat pięćset osiem, motorower Romet Kadet w wersji eksportowej. Są tu też obrabiarki, maszyny do pisania łucznik, broń palna, silniki lotnicze, a nad głowami wisi imponujący model bombowca P Z L trzydzieści siedem Łoś z obracającymi się śmigłami, które sprawiają wrażenie, jakby samolot unosił się w powietrzu. Jest nawet wystawa poświęcona życiu towarzyskiemu. Zdecydowanie warto tu zajrzeć i zobaczyć, jak rozwijał się nasz przemysł i kto za tym stał. Muzeum robi wrażenie na wszystkich, od przedszkolaków po tych w moim wieku. Dziękuję Wam za wspólny rajd niemal pod samą Moskwę, na wyjątkową dla nas royalistów imprezę One Ride. To była świetna okazja, by spotkać ludzi, którzy podzielają pasję do tej legendarnej marki motocykli, a przy okazji przetestować nowego żwawego partyzanta. Odwiedziłem kolejne nowe miejsca, a jak wiecie, uwielbiam odkrywać to, co nieznane, lub bardziej bywać tam, gdzie mnie jeszcze nie było. Dajcie znać, jakie wyjątkowe miejsca polecacie. Na wszystkie wasze komentarze, które bardzo sobie cenię, staram się odpowiadać jak najszybciej. Jeśli spodobała wam się ta relacja, zostawcie kciuka w górę i subskrybujcie kanał. Wielkie dzięki za każde super podziękowanie. To ogromne wsparcie dla moich podróży. Niech moc będzie z wami. Do zobaczenia na kolejnych trasach. Grzegorz.